Yo, siemano, z tej strony adamus koks i dzisiaj ze mną jest e, gość specjalny, e, czyli...
No gość specjalny, no siema, siema.
Dokładnie, gość specjalny, a tak w ogóle to e, wpadajcie do niego na TikToka, na igifre dwa, e, podłoga hycyry dwa, wpadajcie, e, fajnie.
Ogólnie YouTube'a... YouTube'a. Wpadajcie, wpadajcie.
Do mnie też proszę wpadać na TikToka, dobra, lecimy z tym.
Dobra, dobra.
Um, wcześniej był właśnie filmik, już nie, trzy, dwa filmiki z tego. I dlaczego one nie są tam na dole, tylko tak?
No niestety się nie dało ich przenieść tam na sam dół, na sam dół.
No i nam się zapisało to, więc no nie dało się, więc... No to będziemy robić tak, że ty dajesz jednego, ja potem jednego. Jak po prostu już nie będziesz już znać, to po prostu daj mi je, to i tyle.
Nie no, dobra. No, oczywiście rodzina Balon Gnoj lecie, leci na to.
No.
No, po co to w ogóle istnieje?
No, no to, no to daj ich tam.
Rodzina Balon Gnoj.
No ja też się z tym zgadzam. Fantoma też tam od razu daj. Dobra, to teraz moja kolej.
Fantoma, Fantoma. Który to był ten? A to ten chyba, nie?
No i teraz...
To był Fantom?
No dobra, to teraz ja daję.
Dobra.
Wiesz co, to może ja sobie tutaj siądę, co?
Git, git, no.
Nie może. Dobra, to ja bym dał... Mm, gdzie, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? Okej, tu. E, ciebie tu. Dobra, teraz twoja kolej.
Dobra. Znaczy, ten, w sumie ten robocik nawet chyba nic nie robi, nie?
E, no, to chyba nie. On, on jest Ultimate Custom Nighta i z...
No, on, on tylko czasami się rusza.
Chyba... No.
W, no, w Custom Night.
Ale on jest jeszcze z czegoś innego. On jest chyba z FNAFa szóstki jest? Już sam nie wiem w sumie. No ale dobra, daj go gdzie chcesz.
Nie no, ja tego robocika nawet lubię. No, on jest dla mnie fajny. I ci, oni, oni tylko na chwilę ten, tego, ekran ci ten blokują.
Blokuję. No więc oni są fajni.
Więc, o kurde, ominęliśmy tego balon gnoja.
Teraz moja kolej. No właśnie, chciałem to ci powiedzieć sekundę temu. To wiesz co, ja bym go...
Kurde, to ty...
Ojć, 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 nie, nie ciebie. Tylko ciebie. Ja bym go od razu dał tutaj bardziej do nich. Tak bliżej ich, bo on, on...
Bliżej rodzinki.
No właśnie. Ojć, ojć, oj, tutaj dzwoni telefonik.
Ej, chodź. Do mnie, do mnie. Do mnie.
No, e, to chwilę se poczekamy. A bo dobra, ja już dam następnych. Mm. Springtrap. Tutaj może Scrap Baby, nie lubię jej. Z U C N-a. Mm-mm, nie. Nie lubię, nie lubię. Chwila, ja idę jeść.
Jeść, jeść. Lubię placki. Dobra.
<laughs>
Nie, tam przez chwilę nie będzie, ale dobra. Parę animatronów wybiorę. Teraz chwila, co by tu wybrać?
No nie no, ogólnie tak tu w większości...
Daj cztery.
Cztery animatrony?
Mhm.
Okej. Nie no, słu- słuchawka, no. No po co ta słuchawka istnieje, ale na to nie mogę dać, bo ona tylko zagłusza dźwięk. Więc na, na to nie mogę raczej dać.
Nie, nie wiem, czy one tylko zagłusza dźwięk.
No zagłusza dźwięk. Jumpscare to chyba nie daje.
Tak serio, to sam nie wiem.
Kurde!
Ja, to jest Phone Guy, to jest Phone Guy.
To dawno.
Okej.
Ej, co, co ten animatron robi? Nie wiem. Ja nie znam tego. O, Foksiak, Foksiak.
Foxy jak na samym górze daj.
Lecisz. Rodzina Foksiaków.
No to daj od razu wszystkie twoje Foxie, które lubisz.
Wszystkie... Gdzie Foksiak? Gdzie ten biały Foksiak?
No tu jest, tu, tutaj jestem.
O.
Fox.
Foksiak.
Ty go lubisz? Ja go nienawidzę ze Sister Location.
Ja go lubię.
Nienawidzę go.
Ja lubię. Lubię Foksiaka.
Jak? Ale nieważne.
Ja lubię całą rodzinę Foksiaków. Po prostu Foksiaki są najlepsze.
No, ale ja Fantoma nie lubię mega. Totalnie Fantoma nie lubię.
Jest tu gdzieś jakiś Foksiak?
Tu jest Fantom.
Foksiak. Nie no. Nie, to jest Mangle. To jest Mangle.
Tak, to jest Mangle, to nie jest Foxy. To jest Toy Foxy.
No. Gdzie?
No Mangle to Toy Foxy. Ale to chyba jest Scrap.
Dobra.
Nie wiem sobie.
Ej, to gdzie był ten? O, to.
No to jest Phantom. Nie, to jest Mangle.
Mangle, a!
Tu jest.
Phantom Mangle chyba.
To, to jest...
Nie wiem, czy takie coś istnieje, Phantom Mangle.
No tak, to jest Phantom Mangle. Nie wiem.
O, odkryłem, dobra.
Co?
Nie.
Co odkryłeś?
Amerykę! Dobra.
No, niby tak. Dobra, to, to ty tam leć to zrobić, ja w tym czasie tutaj dam parę animatroników.
Nie, przez chwilę nie będzie.
Um, I myślę, dobra, Baby, nie lubię Baby. Na raz, na razie naj, mamy tyle samo na samym dole. E, gdzie jest Bonnet? Bonnet, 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 Bonnet. E, ciebie nie lubię zbyt. Ciebie tak do Baby dam. Lil dam, dobra, trzy. E, teraz dam może jakiegoś Fantoma. Albo nie, Nightmare Puppet. Tak średnio. Dla mnie. E, chwila, spróbuję wam e, znaleźć zdjęcie Nightmare Puppeta. Chwila. Chwila, bo tutaj... Chwila, bo tutaj... O, dobra, sorry za te dźwięki. Ale to bo tutaj... No więc to jest ogólnie Nightmare Puppet z FNAFa cztery. Ja teraz znikam na chwilę.
Dobro, wracam! No więc to jest w ogóle naj... Czemu dał mi, dał mi zwykłego puppeta, nie wiem. No i to jest właśnie Nightmare Puppet. A to nie jest Nightmare Puppet. To nie jest Nightmare Puppet. Czy ja już w sumie sam nie wiem. Mi się nie wydaje.
Siema.
O, już jesteś. No więc FNAF czwórka Nightmare Puppet jest.
Papecik.
No więc tutaj leci.
Papeć. Papeć.
Ja dałem cztery.
Mam wybrać?
No to teraz dajesz jednego.
Jeden. Number one.
Dawaj wszystkie, które kojarzysz.
Hmm. Które kojarzę, tak? Mm. Super, number one. Number one, lecisz. Nie ma.
Mm.
Gościu number one. No, number one też.
Withered Freddy. Mhm. Okej. E, dałeś jednego tylko.
No jeden, tylko Freddy'ego.
Mhm. To ja dam Ednara.
O, ty podał Springtrapa.
No tak. E, dajemy po dwa czy po jednego?
Mm, po jednego może.
Dobra. To ty sobie może tutaj bardziej siednij.
Czemu? A, bo bliżej.
Bo tam masz myszkę.
Bliżej mysz.
Bo my tutaj co sekundę się zmieniamy krzesłem.
<laughs> No. Dobra!
Dobra, dam.
Coin... To był Coinman. Tak? Z tego co kojarzę.
Co?
To jest Coinman, z tego co kojarzę.
E, nie wiem.
Ta, to, to był Coinman, ta. No Coin.
Dobra, masz tutaj krzesło.
Najlepszy gościu, no dobra. O, dzięki za fajną pufkę. <laughs>
<laughs> Pufa, która nawet metra nie ma. W sumie jaka pufa ma metr?
No.
Nie wiem, nigdy nie widzę. Mm.
Nigdy takiej nie widziałem. Wy sobie tam teraz pewnie wyobrażacie.
Mm, to ja dam Lolbita.
Wy sobie pewnie wyobrażacie, jak ta pufa musi wyglądać. No, nie za specjalne. Tak jak normalnie, tak jak normalna pufa, no.
Dobra, twoja kolej.
Dzięki za moją kolej.
Dobra, ja idę sobie po kolejne jedzonko.
Zaraz tu będzie jakiś mniejszy cringe. Nie no. Dobra. Co tu wybrać?
Nie no. Co tu wybrać? Czemu tu nie ma niebieskiej? No. Number one. Nie no.
O, i od razu mówię, em, ja bym tego Phantom Puppeta bym dał, e, po co to w ogóle istnieje.
Nie wiem.
Od razu mówię.
Phantom Puppet. To daj tego Phantom Puppeta gdzie chcesz.
No tylko go tutaj nie ma. Bo też, też nie ma wszystkich animatroników. Z FNAFa tutaj jest nawet nie połowa.
Aha.
W ogóle teraz wam powiem takiego mema, totalnie mem. Mój kolega ze szkoły, taki nawet nie, taki średni kolega, bo się z nim za bardzo nie koleguję, ale taki chłopak ze szkoły. Wyobrażacie sobie, że on na Nightmare Bonniego powiedział niebieski Freddy?
Aha.
Serio.
Ale co?
No na Nightmare Bonniego.
E, kto?
Wiesz, wiesz kto? M. M W, M W.
A, ten. Hahaha, dobra. Wy tam pewnie nie kojarzycie, o co kaman, ale ja dobrze to wiem.
Mm, dobra, to teraz dajesz... Chodź sobie w ogóle schodzę z krzesła. Dajesz swojego.
Wiem, mojego kurde.
Mm.
Eee, to, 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 to. Czemu, czemu to dla mnie wygląda jak wkurzony Freddy?
Tych, których nie kojarzy. Bo on był wkurzony?
Aha!
Chyba, nie wiem. Nie, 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 nie jestem mistrzem FNAFa!
Dobra.
No, twój, twój kolega, Nightmare.
O! Nightmare! Nightmare number one!
Aha, dobra, nieważne.
Lubię Nightmare'a, co?
Eee, mogę od razu dać dwóch? Bo ich chyba nikt nie lubi.
No okej, to daj dwóch. No, okej.
No oni działają tak, że chyba w Sister Location kradną energię.
O. Easter egg! Ja nie wiem, ja tylko znam nazwę Easter egg. Nie wiem.
To, to, to?
Easter egg.
A to nie jest ten? Mm, Withered Bonnie?
Sam mi mówił, sam mi, sam mi przed chwilą...
Nie, nie Withered. Ja mówiłem o tym, o tym Freddym.
Nie, mówiłeś mi o tym, że to jest Easter egg.
Co? To się pomyliłem. On jest me- po prostu mega rzadkim animatronikiem.
Easter, Easter egg. On ma zeza, czy co?
No.
Zobaczcie na jego oczy. To jest zez.
Dobra, dajesz kładź, bo już mamy jedenaście minut film.
Dobra, dziękuję za uwagę.
Golden Freddy z FNAFa dwójki. Okej.
No, super, super.
Okay. Aha.
A ty go chciałeś dać?
Nie, po prostu ja bym go dał tu. Bo nienawidzę go.
Aha, X D.
To skoro już idziemy pod Golden Freddy, no to do widzenia.
Ej, czekaj.
To jest z FNAFa jedynki.
Ej, czekaj. Ej, no, na chwilę nic nie mów.
Chyba wiecie, chyba wie...
Nie, nie mogę!
To, to, to był quiz, z, jak, z jakiej to jest piosenki z TikToka.
Nie!
To, to, to był quiz teraz.
Okej, dobra, mogę dać od razu Elefanta.
Z jakiej to jest piosenki na TikToku? Normalnie quiz. Piszcie tam w komentarzach, jaka to jest piosenka na TikToku, jak ktoś ma w ogóle TikToka.
Dobra, nie, nie cringe'uj tak. <laughs> Dobra.
<laughs> Mówiłem, że będzie cringe.
Ja dałem Golden Freddy'ego i Elefanta.
Nice.
Jak już ich nie będziesz kojarzyć, to po prostu daj mi to, bo ja tutaj prawie wszystkie kojarzę. W sumie, no ja wszystkie tutaj kojarzę. No tak, wszystkie.
Czemu ja teraz...
Z Ultimate'a, z dwójki tutaj są jeszcze, z Sistera, Music Mana?
O kurde, nie, nie.
Co?
Nie, co? On jest mama. Ho, ho, ho. Nie wiem, losowo wstawię.
Ja nie wiem. Nie, ale to musisz dać tak, jak myślisz. Co, ty go nie kojarzysz?
No kojarzę.
Jak go, jak go nie kojarzysz, ale to jest, to nie jest z, z tego, z, mm, to nie jest z Security Breacha.
Co? Wiem! W Security Breach jest D J Music Man.
No i Music Man.
No.
Są obydwaj, bo jest ten z Venta jeszcze.
No wiem. No ale ja tego kojarzę nie z Security Breacha. Breacha. Breach?
Z, ty go kojarzysz z Pizzeria Simulator chyba.
A sam już nie wiem z czego, nie wiem. Czy on jest... Nie.
Dobra, stawiaj go, bo już ma dwie minuty nad nim się rozmyślasz.
No a skąd ty niby to wiesz?
No bo tutaj mamy przecież zapisane.
Dobra, nie! <laughs> Nie no, tego tu nie dam.
Tu ma trzydzieści F P S-ów ten filmik.
Stówę.
Dobra, dawaj go tam, gdzie myślisz, dobra, dawaj.
Dobra, dałem. Gdzie ci te F P S-y poszły?
Um, dobra, to by go, go dam.
Kurde, czternaście minut filmu, wow.
No tu masz F P S.
trzydzieści F P S-ów normalnie, o, tak dużo.
No dobra, daj, że dałem tego.
A!
Endo.
O, typek.
Ej, ale halo! Endoszkielet też był w tym. W FNAF dwójce, a go tutaj nie ma.
Ja już dałem swojego.
Gdzie?
Mangle.
Ale to jest Mangle? Ta, to nie jest zwykła Mangle, wiesz?
Nie?
Nie, to nie jest zwykła Mangle.
A, dobra, to jest...
Zwykła Mangle, to czekaj, nie wiem, gdzie ona jest. To jest zwykła Mangle.
To, o kur... Nie, to ja się pomyliłem.
Ja z Mangle tak średnio.
A, czyli tak jak ja z tym niezwykłym mangle. Niezwykłe.
To jest Nightmare Mangle chyba. Ale teraz proszę, pro, pro, proszę sobie nie myśleć, bo ja nie lubię, ja się nie znam na FNAFie za bardzo.
A, ale to Nightmare'a też i tak nie lubię.
Znaczy, to jest w sumie animatronik, którego nie kojarzę.
Nie wiem.
Withered, yy, Withered, go kojarzę.
Ale ten, którego ja teraz mam? No.
Nightmare ten. To jest chyba Nightmare, nie wiem.
A, chciałem go dać tu.
To, to jest Withered yy, ten Bonnie. Dobra, Withered Bonnie czytam. To ja dam go tu od razu.
Ja ci, ale mi to jest niewygodnie, niewygodnie, naprawdę. Teraz sobie myśl, myślcie, jak mi niewygodnie. O, Nightmare.
Wszystkie Nightmare na... To wiesz co? To teraz cię zdziwię.
No dawaj, dawaj, nie zdziwisz mnie.
Jednak chyba zdziwiłem.
No tak.
Ja go lubiłem, bo on był taki, że gdy on już był, to tylko i wyłącznie on się pojawiał.
A. Aha.
Więc byłeś przygotowany na jego jumpscare'a i nie szło się tak łatwo wystraszyć. A tak?
Siema.
<coughs> Co?
Dusiłeś się. Lubię.
Pimpusia.
Dinozaur pimpuś, la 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 la.
Nie, nie cringe'uj mnie tak.
<laughs>
To jest cringe.
Chcę skringować twój kanał jak najbardziej.
Zaraz, zaraz, ja cię scringe'uję.
<laughs>
Kurde, szesnaście minut jakiejś tier listy głupiej z FNAFa. <laughs> Nice! Bo zauważyłeś, że tych, które lubimy i tych, których nie lubimy, jest tyle samo?
Dobra, ja ci tu zaraz wyjdę z te Angry Birdsy.
<laughs> Za... Nie reklamuj mi gier na moim kanale! Kto ci pozwolił?
Ja sam sobie.
Patrz. Ja bym go dał tu.
A.
E, no.
No.
No, no.
No.
Re no reklama.
Dobra. Jeśli ma być reklama, to okej, zaraz wyjdziemy. Co tutaj? A w Agario, o. Też fajna gierka. Polecam. <laughs>
Mm. Oj, oj, chyba, chyba ten filmik nie pojawi się na YouTubie.
A szkoda.
A wytnę to po prostu w montażu.
Nie. Nie, ale dawaj, żeby twój film był na cringe'u.
Patrz.
Będzie miał wtedy...
Nie, a cringe'a tym bardziej wytnę. To ja to wytnę. Ja to wytnę.
Ale nie no.
Montażysta, wytnij to.
Okej. Tak jak, tak jak u Screamiego na kanale.
Wiesz, że tu ja nie mam montażysty.
O kurde!
O.
Chwila. Chodź.
Dobra, tu ja dam tira.
Nie no.
Plusz trap. Tam, tamten pan ogólnie... Ach nie wiem, ja go nie, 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 on tu, on tu. On na H idzie. Dobra, zaraz tutaj jakieś normalni... Nie wiem, co zrobię. Dobra, to trochę wolno idzie. Lecimy po dwa animatroniki. Rockstar Freddy to jest? Nie lubię go. Tak, znaczy, nie, że go nie lubię tak średnio po prostu. Nie przepadam z tym animatronikiem.
Ej, mama, mama, ale gdzie, gdzie jest ogólnie ten plecak?
Oj. Co tu się dzieje w ogóle tam? Ten mój kolega gada z matką w ogóle. Nieważne. Okej, ich dam tu.
Dobra, to się śpieszymy, bo ja tam słyszałem, co gadasz.
No, no, no.
Śpieszymy się.
Dobra, dobra, śpieszymy się, nie wiem co jest.
Po dwa dajemy teraz.
Po dwa, po dwa.
Mitrecika.
O.
Balora. Dobra. E, Rockstar ten. Ogólnie za bardzo nie lubię Rockstarów. Nie lubię Rockstarów.
Dobra, dobra. Nie wiem, czy to było słychać na, na filmie, jak ja coś tam, ten.
Ja nawet powiedziałem, z kim rozmawiasz, wiesz?
No nie no. Opie.
No i co, to jest normalne.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, co ja tu daję.
Dobra, to teraz... Ty, ty ich jeszcze w ogóle kojarzysz?
Nie no. Nie, ale dobra, ja już muszę iść.
Nie kojarzysz ich za bardzo już?
No nie, ale dobra, ja już muszę iść.
To daj jeszcze te ostatnie, które kojarzysz.
Nie, ale ja już tu nic nie kojarzę. Jedynie tego mogę dać. Dobra.
Dobra, to jest, skoro ty reszty nie kojarzysz, to ja już to dokończę tutaj.
Dobra, to ja idę na...
Ciebie tu.
na...
Nara. O Jezus, ale cringe to był. Dobra, ciebie też nie za bardzo.
Że jest taki słaby.
Ciebie też tu. Ciebie tu. Ciebie tu. Ciebie tu. Ciebie tu. Ciebie... E, nie wiem, gdzie ciebie dać. E, ciebie nie tak tu, może ciebie też tu. Ciebie tu. Ciebie też tu. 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 Może ciebie tu jeszcze, ciebie tu. A nie, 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 gdzie ja was daję w ogóle? Wy, no, wy na sam dół daje, idziecie. Znaczy tu. Okej, tu. I tu. No więc to jest koniec tej tier listy. Mam nadzieję, że wam się spodobała. O, no więc dwadzieścia minut. Narka.